Siemanko, witam was bardzo pięknie i serdecznie, ja jestem rogalik95 i to znowu jest film, kiedy będę pokazywał smoki na mapach turniejowych. Tym razem pod naszą opiekę idzie mapa de cache, a to już pierwszy smoke na środek, który możecie zobaczyć. Terroryści zupełnie na środku nie będą was widzieli, będą odcięci od środka. Oczywiście kolejny smoke po stronie counterterrorystów jest to smoke w wenty, który możemy rzucić bezpośrednio zza samochodu po lewej stronie wyjścia z respawnu antyterrorystów. Wygląda on dokładnie tak. Terroryści są całkowicie odcięci. Kolejny smoke od strony counterterrorystów jest to zasmokowanie wejścia na bombsite B, czyli nasi terroryści będą odcięci całkowicie od wejścia. Są to dwa smoki, jeden taki, kiedy możemy ich widzieć, kiedy skaczą przy skrzynce, a drugi, kiedy oni kompletnie nic nie będą widzieć. Kolejnym smokiem na tej mapie jest zasmokowanie od strony terrorystów wejścia na bombsite w celu rundy eko i wyskoczenia przez tego smoka na naszych przeciwników. Bardzo przydatny, jak widzicie, smoke. Kolejnymi smokami od strony terrorystów jest zasmokowanie mida bezpośrednio z respa terrorystów oraz zasmokowanie białej skrzynki również z respawnu terrorystów. Oczywiście terroryści nic nie będą widzieć zarówno zza białej skrzynki, jak i jeżeli wejdą na szpulę przy skrzynce. Jest to bardzo przydatny smoke, ponieważ całkowicie odcinamy gracza grającego ze snajperką, jak i również z karabinem. Kolejnymi smokami jest całkowicie odcięcie mida od strony terrorystów. Jak widzicie, będziemy mogli całkowicie zasmokować mid w celu odcięcia całkowicie wszystkich graczy antyterrorystów od środka, zarówno snajperek, jak i karabinów. Oczywiście z żadnej pozycji antyterrorysta nie może nas widzieć, musimy uważać tylko na granat zaczepny rzucany do środka maina. Kolejnym smokiem będzie to smoke na trójki, na koniec bombsite'u A, rzucany praktycznie bezpośrednio z respa terrorystów. Wygląda on tak.
Kolejnymi smokami będzie to smoke na balkon po lewej stronie na bombsite A oraz smoke na bombsite odcinający wszystkich od strony samochodu. Oczywiście wszystkie smoki są wykonywane na mapie Crash Z, Cache Smoke, gdzie będziecie mogli sobie te smoki poćwiczyć oraz będzie podany link do mapy w opisie. Kolejnym i ostatnim już smokiem jest smoke na bombsite B, kiedy to odcinamy gracza stojącego w korycie całkowicie od gry. I to wszystko z naszych dzisiejszych smoków. Chciałbym pokazać Wam te najprzydatniejsze w jak najkrótszym czasie, żebyście mogli się ich nauczyć. Link oczywiście do mapy będziecie mieli podany w opisie, a ja już teraz dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i na razie.